Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku, już w 90. odcineczku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca września po 1300 subskrypcji, więc zostaw tego suba albo wyślij koleżankom lub kolegom ten filmik, żeby jak najwięcej osób zobaczyło. Tak, co? Napiszcie hashtag policja, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Co się pozmieniało po ostatnim odcinku i dlaczego hashtag policja? Zaraz to wszystko wam opowiem. Ale na samym wstępie co się pozmieniało poza odcinkiem. Tak, no po ostatnim odcineczku, tak, co? Oczywiście widzowie, po ostatnim odcineczku tutaj rzepak już wysypałem z tamten jeden zbiornik kombajnu wysypałem, bo tamtego widzowie pola jeszcze nie dokończyłem skosić i jeszcze nawet drugiego pola nie zacząłem kosić, tak. Co, ale to spokojnie się wszystko się skosi na spokojnie, ale to tak, co tutaj oczywiście się nie pozmieniało, tutaj na przodzie gospodarstwa, tutaj stoją przyczepy, tu kombajn stoi nasz, tutaj kierowca tego tira jeszcze tutaj stoi, nie wiem kiedy odjedzie, ale sobie niechaj tutaj niechaj sobie tak stoi. Co, tutaj talerzówka siewnikiem stoi, tutaj właczu, tutaj kultywator, tu przyczepa, tu zatorek, tu mamy maszynki, rozrzutnik będziemy podczepiać w tym odcinku, tu będzie belki, tu są belki, tu kombajn, tutaj już się chyba widzowie już się nie pozmieniało, nie no tutaj się oczywiście nic się nie pozmieniało, co? Ale co, pewno już widzowie zauważyliście, że nie ma Lublina na naszym gospodarstwie. No niestety o Lublinie zaraz pogadamy, jak będziemy na polu. W sumie zaraz, no nie zaraz, bo jak dojedziemy na pole, ale najpierw, żeby dojechać na pole, no to trzeba ZTS-a podczepić do rozrzutnika. Tak widzowie, teraz patrzę, że na rozrzutniku mamy obornik, więc to jest dobrze. Myślałem, że będę ładował teraz, ale to się okazało, że... Aha. Dlaczego to nie da się widzowie podczepić? Aha.
Czekajcie, widzowie, ja sobie, widzowie, oczywiście zrobię coś takiego, o. Czekajcie, gdzie to było? Tutaj to było, tak, wyłączę, tak. Aha. To fajnie, widzowie, że nie działa tutaj wałek w tym Zetorze. Nie mam pojęcia, dlaczego to tak się dzieje, ale co? Oczywiście tutaj myślałem, że z ZTS-em będę to robił, ale no niestety nie zrobię tego ZTS-em, ale podszczepimy sobie za to case'a. Myślę, że case'or pociągnie taki rozrzutnik, ale na pewno pociągnie, więc myślę, że nie zakopie ten case'or, a jak się zakopie, no to trudno. Tutaj przyjedziemy. Dobra, przyjedziemy tutaj jakoś powoli, ale... Dobra, tu coś takiego, tu będzie coś takiego, dobra, tu... No, a tutaj działa w tym case'ie wałek, więc w Zetorze prawdopodobnie, no niestety wałek nie działa, ale to... Trudno, postaram się jeszcze ten wałek, no niestety naprawić poza odcinkiem jakoś. Na pewno się ten wałek da się naprawić jakoś w plikach tego Zetora, coś pogrzebie, więc może ten wałek w Zetorze naprawię, albo może nie naprawię, ale to się zobaczy. Bo nie wiem, co jest tak naprawdę w środku. Co? Tutaj mamy, oczywiście tutaj stoi wózek na header. No, nie przyprowadziłem go z pola, ale to się na spokojnie go przyprowadzę. Co? Oczywiście tutaj widzowie rozrzucamy obornik na tym polu po jęczmieniu tutaj. Dobra, wjeżdżamy tutaj oczywiście. Dobra, poprzeczniaki widzowie sobie zrobimy, dobra. Dobra, tak widzowie będziemy robić. Co? Włączamy wałeczek i jedziemy. Co widzowie? Tak, odnośnie tego Lublina. No niestety widzowie, przyjechała mi do mnie wczoraj policja i oczywiście mi zabrali tego Lublina. No niestety zabrali mi Lublina z racji tego, że to był kradziony Lublin. Tak widzowie, to był kradziony Lublin, ale ja się widzowie tym się nie przejmuję, bo na pewno jakoś tego Lublina odzyskamy. W sumie napiszcie mi w komentarzu, czy mam tego Lublina odzyskać, czy tą sprawę zostawić, ale mi się wydaje, widzowie, że tego Lublina ja muszę odzyskać, bo ten Lublin, no to jest najlepsza rzecz, co mogła się mi trafić, bo ja bym, widzowie, tego Lublina sprzedał za tyle pieniędzy, że byśmy mieli kasę na nowe nabytki, a nawet i na nowy nabytek, bo teraz już gospodarstwo coraz większe, no to maszyny coraz Coraz droższe, więc tak, widzowie, coraz większa maszyna, no to i coraz i droższa. Tak to jest na tej polskiej wsi, ale to się ja do tego, widzowie, oczywiście przyzwyczaiłem na tej serii. Tak, widzowie, patrzę teraz, że to pole zrobimy szybko na jednym rozrzutniku. Jak możecie zauważyć, no to też mam nową teksturę obornika, która jest bardzo widoczna, więc no, polecam, widzowie, tą teksturę. Ona jest ta tekstura na LS Portal, więc kto jeszcze jej nie widział, no to może sobie ją pobrać, bo ja tą teksturę bardzo polecam, tą teksturę, więc tak, więc co. Też oczywiście tą teksturę ma Crispin i Agrowariat chyba ma tą teksturę, z tego się co nie mylę, więc oni też polecą wam tą teksturę obornika, więc to po prostu ta tekstura jest fajna, tak jak było to na początku farminga, że było widać teksturę po oborniku, a nie tak jak po tych aktualizacjach wszystkich, gdzie nie widać tekstury pszenicy, po pszenicy obornika, po pszenicy, jęczmieniu i owsa tekstury obornika nie widać, tylko widać po rzepaku i po soi, albo nawet i po rzepaku nie było widać, więc to, ale to mniejsza o to. Ale widzowie, to ściernisko tak wygląda mega w tym oborniku. Co widzowie, tutaj będziemy oczywiście na tym polu siać rzepaczek, jakby ktoś nie wiedział, bo no, to trzeba pole przygotować. W tym sezonie będziemy mieli trochę tego rzepaku, bo chciałbym mieć tych trochę więcej tego rzepaku niż w tym sezonie, ale to jeszcze zobaczymy, ile będziemy mieli tego rzepaku, bo niby są plany na dużo, ale nie wiadomo, czy te plany oczywiście wypalą, bo no wiadomo, jak to jest na polskiej wsi. Tutaj jest zła pogoda, no to nie zasiejesz, popada dużo, no to nie, też nie zasiejesz, bo mokro, więc jak to na polskiej wsi, ale to się jeszcze zobaczy. Też widzowie, prawdopodobnie ten chyba odcinek widzicie chyba w niedzielę, z tego co się nie mylę, albo w sobotę, więc życzę wam miłej soboty, bo ja to, widzowie, nagrywam dla was te odcinki na zapas, bo jest oczywiście czwartek. No, czwartek oczywiście, czekajcie, wam powiem, który to jest czwartek, bo zobaczę na telefonie, gdzie ja mam tylko ten telefon. Dobra, widzę, już mam telefon i zaraz zobaczymy, gdzie ja mam kalkulator. Dobra, tu oczywiście włączymy ten rozsiewacz, czekajcie, ja tutaj sobie tak zrobię i będziemy sobie tak jechać, a ja z kalkulatora muszę sobie oczywiście poszukać w międzyczasie sobie czwartek, widzowie, 21 wrzesień, czwartek. Tak, godzina oczywiście 9 rano, a ja to widzowie sobie nagrywam. Z racji tego widzowie, że nie poszłem do szkoły, nie z racji tego, że musiałem nagrać odcinek, tylko z racji tego widzowie, że mnie głowa oczywiście boli. No, by oczywiście rano, jak wstałem o 6 godzinie, no to mnie bardziej głowa bolała, ale to mniejsza o to. I dlatego nie poszłem do szkoły, widzowie, bo jak się źle czujesz, no to widzowie i tak się nie nauczysz w tej szkole. No niestety, bo nie będziesz się mógł skupić na lekcji, bynajmniej ja tak mam. Ale widzowie, u mnie to lekcje wyglądają tak, że siedzę na wszystkich lekcjach w telefonie, więc no, ale w sumie każdy tak ma w klasie, że siedzi każdy w telefonie, więc praktycznie każdy u mnie w klasie siedzi na telefonach na lekcji, ale to mniejsza o to. Napiszcie widzowie w komentarzu, czy wasi znajomi albo wy też siedzicie na lekcji w telefonie, bo też jestem tego ciekawy, czy wy też się słuchacie nauczycieli, czy nie. Więc możecie napisać, co tutaj do tyłu cofniemy. Coś takiego, tu oczywiście sobie odepniemy z kabiny. Tak, no. Nie będziemy wychodzić z kabiny, oczywiście to zmienię, bo to jest tak mało realne, żeby z ciągnika to odpinać, więc ładujemy widzowie oborniczek i chyba już nie będziemy jechać. A może widzowie jeszcze wywalimy tamto pole, dokończymy, zobaczymy jeszcze, więc myślę, że... Oha. Aha, widzowie. O matko boska, widzowie, ale tego case'a to trochę bardzo nam podnosi, więc... Czekajcie widzowie, ja to zaraz naprawię, to... Podszczepimy z grabiareczki, nie będzie nam zaraz tyłu tu podnosił, więc będzie idealo. Dobra, wałka nie będziemy podpinać, po co wałek mi podpinać? O, i od razu lepiej zgrabiarkę podpięliśmy i jak ta lala teraz se ten podnosi. Ale widzowie, ten rozrzutnik w końcu napełnimy bardzo szybko, bo jak sami pamiętacie, no to w tym Władkiem trochę się namęczyliśmy napełnianiem, a teraz to bardzo szybko nam ten będzie szło to napełnianie. Patrzcie widzowie, tutaj już mamy 20%, jeszcze 8 łyżek i będzie 100%, czyli cały naładowany rozrzutnik, więc szybko, ale tak teraz widzę, że niby podpięliśmy tą zgrabiarkę, ale i tak podnosi, ale to i tak dobrze, lepiej żeby trochę podnosiło niż ma w ogóle jak to podnosić. Ciągnik, ale w ogóle w tym odcinku softopy, tak, wałek w Zetorze nie działa, to w case'ie do góry szedł. Nie wiem, co za zwariowany odcinek, ale takie odcinki widzowie też oczywiście muszą być, bo muszą być oczywiście takie odcinki, bo bez przypałów, no to nie ma serii, więc tak, trochę było fajnie, trochę nie, ale tak patrzę, widzę, że z tej pryzmy, no to w ogóle cały wybierzemy ten obornik, ale to dobrze, jeszcze widzowie, tak około 5 ton musimy wsypać jeszcze z 5 łyżek na pewno, w sumie jeszcze 4, albo 4, albo 5, nie wiem, 100, teraz widzowie 3 albo 4 łyżki trzeba napełnić, ale chyba mi się wydaje, że 3 łyżki jeszcze trzeba napełnić, ale to widzowie. Aha, dobra, to jest już napełnione. Ale to szybko nam poszło, tak teraz patrzę tutaj. 80%, 82%, czyli jeszcze dwie łyżki musimy napełnić i będzie. Nie, no to w ogóle nam bardzo szybko idzie, ale to fajnie, to bardzo fajnie. O, 93%. Dobra, tutaj widzę, stąd weźmiemy, bo nie będziemy z tej kupy ładnej brać nam. Ciekawe, czy będzie teraz 100%, czy nie. Nie, jest 94%, ale co? Ja widzowie oczywiście nie będę jechał, tu odczepiamy tą zgrabiareczkę i jedziemy na pole rozrzucać, bo nie ma czasu, wam powiem. Tak, co? Tu coś takiego, tu podczepimy, tu coś takiego i jedziemy na pole rozrzucić obornik, dokończyć tamto pole i pewno skończymy odcinek na tamtym polu, bo już nie będziemy jechać na gospodarstwo, bo to i tak za długi odcinek wyjdzie mi, a ja się staram robić takie 20-minutowe odcinki, żeby nie byli za długie ani za krótkie, jak takie w sam raz. Czekajcie, ja tutaj sobie zamknę to krokodyla naszego. O, opuścimy tego tura, bo tak nieładnie wygląda ten case, jak jest tur do góry, a tak jak teraz, no to fajnie ten case wygląda, więc myślę, że to i tak wszystko fajnie wygląda. Co? Tutaj chyba nie dokończyliśmy, tu Ale ten case bokiem zarzuca z tym rozrzutnikiem, ale wam powiem, widzowie, że na początku odcinka, jak podczepiłem do tego case'a rozrzutnik, no to byłem nieźle nastawiony, ale teraz no to jestem bardzo dobrze nastawiony z tym rozrzutnikiem, no bo w końcu jest prosty rozrzutnik, nie jest, widzowie, w sumie zaczep w tym case'ie jest dobrze zrobiony, bo jest zaczep w tym case'ie, widzowie, jest bardzo niziutko zrobiony, a tak jak w Fendcie, no to jest bardzo wysoko ten zaczep. A i się, widzowie, zaczepia trochę ten, jest przechylony ten rozrzutnik, więc i tak myślę, że fajnie to wszystko wygląda. No tutaj, widzowie, koniec, dobra, coś takiego. Coś takiego tu oczywiście wyłączamy, coś takiego tu, tak. I co, widzowie? O. I tutaj, widzowie, jeszcze muszę dokończyć poprzeczniaczek, ale co, widzowie, w tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam, widzimy się już w kolejnych odcinkach u mnie na kanale już za 2 dni. Co? Na razie, cześć.